Jutro Krzysztof Głowacki bije się z Thierry Karlem. E, Wiadomo, że w perspektywie jest ten e, pojedynek o pas W B O. Krzyśka Głowackiego stać w tej chwili na ten pas, bo Krzysiek miał ten fajnie, tak ta, ta jego kariera wschodziła, ale w ostatnim momencie, w ostatnich chwili, miesiącach to jednak ta kariera się zatrzymała, prawda? Nie uważa pan, że no chyba, że ten Seferi da taką trudną walkę i on będzie takim prawdziwym testem?
Problem z pięściarzami, które mają niewiele, którzy mają niewiele trudnych walk w swojej karierze, jest problem oceny. I to również dotyczy Głowackiego. Ja głęboko wierzę w to, że Głowacki no, spisze się trochę lepiej od swoich poprzedników, którzy dużo mówili, a później wychodzili do ringu i nic nie wyszło. W walce z Karlem Damion jest faworytem. Widziałem Thierry Karla, wiem jak boksuje i powinien sobie z nim poradzić. Tutaj siła fizyczna jednak powinna też odegrać sporą rolę. No, pamiętajmy, to był zawodnik kategorii średniej w momencie, kiedy jako amator Głowacki był w kategorii super ciężkiej. No, dzisiaj, dzisiaj spotykają się w kategorii cruiser. Ale ja wiem, że to oczywiście mogą być argumenty niewystarczające, bo wystarczy, że głowa zostaje zablokowana, co mieliśmy przykład w nie tak odległej przeszłości i jest problem, ale myślę, że chyba Głowackiego to nie powinno dotyczyć.